Chcę wam jasno powiedzieć, że chyba niepotrzebny nam Korwin-Mikke z hulajnogą, tylko potrzebni nam są poważni politycy, którzy naprawdę proponują poważne rozwiązania. I chcę też powiedzieć o jednej rzeczy, o absolutnym skandalu, dlatego że ta piątka jest po prostu księżycowa i ona nijak się ma do potrzeb naszego społeczeństwa i ona nijak się ma do przyszłości Polski, do przyszłości naszej gospodarki, do naszego bezpieczeństwa, bo bezpieczeństwo to również bezpieczeństwo, które polega na naszym zdrowiu, na zapewnieniu nam przyszłości, która jest przewidywalna. Ale słyszeliście wypowiedzi dotyczące prawa antyaborcyjnego. Mentzen mówi, że kobiety mają rodzić dzieci z gwałtu, bo przydarzyła nam, im się, uwaga, cytuję, nieprzyjemność. To jest coś nieprawdopodobnego, to jest skandal, żeby używać takiego języka. I choćby z tego jednego powodu trzeba pokazać takim politykom czerwoną kartkę, dlatego że to kobiety mają decydować o swoim zdrowiu, o swoim życiu i należy im się szacunek.